Halo, hej, cześć, siemano, z tej strony Bambi i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i słuchajcie, znajdujemy się właśnie w moim domku, ale słuchajcie, na samym wstępie możecie zostawić łapkę, subika i komentarz. Komentarz możecie zostawić i macie na niego dosłownie chwilkę, aż nie dobiegnę do tego pola, do tego zboża i w ogóle, także no, niewiele czasu, może tutaj widzicie, mur jest fajny, ale dobra. Możecie napisać, czy wam się udało oczywiście w komentarzu. I słuchajcie, generalnie, jak wiecie, to u Lokara zamknęliśmy Griza i generalnie on tutaj jest, ale za bardzo to nie chcę jakoś tak, bo on jest wkurzony. On jest Arawus. Arawus jest chyba w herbaciarni, Grzesiu, daj mi miks Melisę. Czekajcie, patrzcie. O, Diego razem z nim jest. Patrzcie. Widzicie? Jest tam. Ale nie, dobra, ja może nie będę jakby ja nie będę tutaj u niego był, bo się boję. On jest zdenerwowany i w ogóle nie ma co, nie ma co. Ale słuchajcie, generalnie coś Arawus chciał ode mnie, Arawus chciał coś ode mnie. No i przydałoby się pójść tam, generalnie zobaczyć, co się stało, w sensie o co chodziło. Także z tego co ciekawe, kiedy chłopaki przyjdą, mam dla nich zadanie. Nie wiem, jest Turbo? Ej, Turbo, jesteś? Halo, Turbo, Turbo, o, siema, siema, słuchaj.
Halo, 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 witaj. W ogóle mam prezent, czekaj, czekaj, mam prezent.
No, o,
To jest mocny chleb.
mocny chleb? Czekaj, to jak będę głodny, to zjem mocny chleb.
No.
Dobra, to chodź, chodź, bo
No, dobra. No dobra, a gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść w ogóle?
no nie wiem, Arawus generalnie coś chciał ode mnie, więc ja myślę, że możemy podejść tam.
Aha. No to dobra, no to chodźmy, chodźmy.
Mhm. Halo, halo, czekaj, czekaj.
Właśnie, żeby nas nie...
O, jest, halo, Arawus, siemka, mieszczannica.
Jest i on. Siema. Co tam?
Siemka, bo słuchaj, umieszczani i starszy pan przyszli tutaj. Siemka, bo ty chciałeś coś ode mnie, w sensie coś było, nie? Generalnie. O co chodziło? Co się stało?
W ogóle masz mocny chleb, zjedz sobie.
Mam dla was zadanie? A jakie to zadanie? W sensie... No co to za zadanie, co? Tym można drewno rąbać.
Aha, no w sumie tym mocnym chlebem możliwe.
Mocny chleb, to?
Nie jest pierwszej świeżości, ale o co chodzi z zadaniem?
No ale dobra, no właśnie, jakie zadanie?
Właśnie.
O co chodzi?
Jakie zadanie? O co chodzi?
No właśnie, bo to nie wiadomo.
My już nie cierpimy, no i my chcemy wiedzieć, o co chodzi, hej. Mów!
Szybciutko, mów, mów, mów. Jak wiecie, przed bramą w lesie jest obóz wroga. No tak, no jest, jest.
No jest coś takiego, znajduje się.
I co z nim? Warto by się tam zakraść. Ale jak zakraść? W sensie tam są...
A ja się boję, przecież tam jest dużo osób i w ogóle i tak dalej, tam są straże, patrole.
No właśnie.
Byłeś tam? Chłopie, to tam nawet ja się po co mam tam podchodzić?
Wiem, że mamy... No właśnie, wiem, że mamy mapę. O Jezu, ale grzmi! Boże, ale warto by zobaczyć od środka, nie?
Aha. Wiesz co, teraz tak trochę się czuję jak taki obiekt testowy Griza, że w sumie on nie pójdzie, to my pójdziemy.
Testowy, no ale to tak zawsze, ale to tak zawsze jest jakby, wiesz.
Ech, jejku, jejku.
Musisz się przyzwyczaić, ale generalnie, Arawos, jak chcesz zrobić to, żebyśmy tam weszli, ale żeby nas nie zauważyli, nie? No bo generalnie to może być ciężkie. Jeżeli nie czy tego.
A co to jest?
Łódka na niewidzialność.
Hmm.
No to w sumie to by się trzymało. Jakby ten, ale co my mamy zrobić tam?
No to już prędzej.
Co my mamy tam zrobić? Generalnie. Bo jakby nie rozumiem, po co my tam mamy pójść, co? Dziwne.
No właśnie, no to nie ma sensu.
Zakradnijcie się do obozu i rozejrzyjcie się. Skoro rozbijam drugi obóz,
Mhm.
muszę mieć mapę, plany i tak dalej.
Ej, no właśnie, może musimy to zniszczyć albo im ukraść.
Ej, czyli że... Ej, no. To chodź ten.
Ej.
Dobra, to ja wiem. To my zrobimy tak, że pójdziemy tam, zakradniemy się, jak znajdziemy jakieś plany czy coś, to
No to ci damy po prostu.
damy, no jak wrócimy.
No. Co? Jaka w ogóle klatka? O co chodzi Bambi? O co chodzi Bambi z klatką?
No bo tak trochę zamknęliśmy Griza w klatce i jest wkurzony.
Griz żyje? On jest? On żyje?
No, jak widzisz tam, no, nieważne, dobra.
Ej, to szczerze mówiąc Bambi w sumie jak mu powiemy o wychodku, to wtedy dopiero się zdenerwuje.
Ale, nie, to dlatego nic mu nie mówimy.
To może lepiej nie, może ja go nie chcę widzieć.
Arawus, my lecimy tam, w razie czego będziemy potem, dobra, chodź, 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 bajo.
Ja go nie chcę widzieć. No. Pa, pa.
Dobra, chodź, chodź.
Jejku, ale w sumie, ej, masz jakieś jabłka albo coś w razie jakby nam nie wyszło, bo myślę, że musimy się przygotować też na taką ewentualność.
Gdzie? Jabłka?
No, jakieś złote jabłka albo coś?
Znaczy, mam jednego koksa,
No w sumie ja też.
Dobra, starczy, myślę, że ten, tylko prowadź mnie tam.
A jakiś miecz masz do obrony albo coś?
No tak, mam taki mega super, fajny.
No to chodź.
Ale musisz...
Tutaj jest pułapka rozbrojona czy nie? Chyba jest rozbrojona. Dobra, chodź, chodź.
Jaka pułapka?
No bo to jest taka pułapka, że tam się wchodzi ogólnie na dół i tak dalej.
A ty, nie wiem, nie byłem, tylko...
Dobra, czekaj, ja idę otworzyć właśnie bramę już.
Dobra.
Bo musieliśmy się skryć.
To czekaj, to zrobimy to inaczej, po prostu. Nie wiem, ty masz elytrę?
Czekaj, ja już otwieram bramę.
Dobra, to ja zeskoczę.
<chuckles>
Patrz.
No to dobra, to spróbuj sobie elytrą stegować, a ja.
Ja sobie elytrą zeskoczę.
Mhm.
Ui! Dobra. Dobra, jestem.
Dobra.
Okej, dobra, jestem po drugiej stronie już.
No to elegancko, ja już tu wchodzę też.
Okej.
Ja też. Gdzie jesteś?
Dobra, dawaj, tu.
A, tutaj, dobra.
Dobra, to prowadź mnie, tylko czekaj, w którą stronę to?
Lecę już do ciebie. No tylko uważaj, bo właśnie nie idź tamtędy, bo tamtędy prawdopodobnie mają wszystko. Chodź tędy, tak bokiem, bo tam mają właśnie, myślę, że straży i tak dalej.
Tak? Bokiem? Dobra, no to weź miecz, weź miecz, że trzeba być przygotowany.
Chodź tu. Już, już, już. To najedz się, najedz się, jeśli masz jakiś głodek czy coś.
Nie mam właśnie, ja jestem najedzony, tak się najadłem, słuchaj, w domku.
Dobra, to chodź, chodź.
Ciastkami, ciastkami.
Szybka akcja. Ty tutaj uważaj, żeby właśnie, bo może tam koło katapulty mają kogoś. No nigdy nie wiadomo, lepiej tam nie wbić.
No to, ej, czekaj, czekaj, czekaj.
I teraz tak, no właśnie.
Dobra, ja bym teraz chyba wypił, co? Albo czekaj, jakoś tak.
Teraz?
Czekaj.
To chodź tutaj, chodź, nie, ja bym jeszcze podszedł, żeby był czas w razie W.
No.
Uważaj, tu jest dziura jakaś.
Ale to spokojnie, spokojnie.
Uważaj. Ale teraz nie sprintuj, nie sprintuj, bo mogą nas usłyszeć.
No nie.
Albo coś w tym stylu.
Nie, no tak nie mogą. Czekaj.
Nie ma co. I w sumie, tak na logikę myśląc, to w najdalszym budynku będzie najwięcej.
Chodź. No.
Tak od wejścia.
Czyli, że od tyłu trzeba. To chodź, chodź tędy, chodź tędy.
Czyli musimy właśnie, myślę, że od tyłu się zakraść. Dobra.
Chodź tędy. Czekaj, tu, przebiegnij, przebiegnij.
Tylko no, po cichu, po cichu.
Czekaj, czekaj, okej.
Mhm.
Dobra.
Jak? Czysto? Widzisz kogoś?
No, czysto, czysto, czysto.
Czy nie? Dobra, dobra, to chodź, chodź powoli.
Nie widzę nikogo, czekaj, czekaj. Luli.
Ale byłby przypał, jakby tutaj jakiś patrol teraz szedł. Jejku, myślę, ale w sumie jest dzień.
No to dlatego...
Dobra, dawaj, pijemy, dawaj, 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 pijemy.
Ale to czekaj, to zdejmij zbrojkę i pijemy, dobra, dobra.
Właśnie.
Dobra, czekaj, chodź, chodź. Nie powinni nas usłyszeć. Tylko teraz tak, czy masz coś, jak my się tam dostaniemy? Masz... Oj, czekaj, czekaj, są.
Hmm. Oj, uważaj, uważaj. Bo tutaj właśnie jest jeden z tych ziomeczków. I w sumie, jeżeli mamy się tam dostać, to czekaj, poszukam w plecaku, bo w sumie mam fajną rzecz.
Czekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj, chodź tu. No. Jaką?
No.
Co masz? Co masz w plecaku?
Drabinkę, mam taką drabinkę przenośną.
O! To dawaj, dawaj, tylko chodź gdzieś tak, tu, no, tu, w tym miejscu, no.
Ej, tutaj może, co ty na to, no?
Dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj. No.
Chodź, chodź.
Spróbujmy wejść.
Dobra.
Dobra, jest, udało się, udało się.
Jestem, dobra, dobra.
Tylko teraz uważaj, uważaj, dawaj do tego namiotu pierwszego. Ile tam jest osób?
O, pełno ich jest, pełno.
Oj, uważaj, uważaj, uważaj. Ale nas nie widzą w sumie. Nie widzą nas.
Czekaj, czekaj, patrz, poszli chyba.
Oj, uważaj, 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 bo tutaj wszedł jeden.
Nie, oj, czekaj.
Chodź, wycofaj się, wycofaj się tu do boku, do boku.
Oj, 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 oj.
O, tu, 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 dobrze, dobrze.
No, no, no.
Poczekajmy chwilę.
Czekaj, jest tu?
Dobra, może sobie pójdzie.
Nie, jest, patrz, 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 patrz.
Jest, ale nie patrzy się, nie patrzy się w naszą stronę.
Chodź.
Na shifcie i teraz trzeba. Ej, oni mają całą mapę.
Ej, patrz. Patrz, tu jest cały...
Mają całą
Tu jest cała mapa nas, w sensie naszych tych.
Ej, to co?
Ej!
Ej, podbijamy im coś?
<laughs> Patrz, patrz, nie patrzcie się, patrz, nie patrzcie się.
No.
<laughs> Łapa, nie ma łapy.
<chuckles> No. Dobra, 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 uważaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź. <laughs> I co teraz?
Dobra, nie widzi nas.
I co teraz?
Nie widzi nas, nie widzi nas.
No.
Ej, a tutaj, ej.
Ej, a tu jest jakaś skrzynka, patrz. Czekaj, czekaj.
No właśnie, zobacz sobie tutaj.
Czekaj. Jeden. O ty, to są chyba jakieś plany. Piechota atakuje od strony mostu.
Weź, weź.
A poczekaj, poczekaj. Nie patrzy? Nie patrzy. Dobra, biorę. Mam ją, mam ją.
Nie patrzy, nie patrzy.
Dobra, dobra.
Dobra, dawaj, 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 wychodzimy, wychodzimy, mamy plany.
Czekaj. Chodź, chodź, chodź. Tu, tędy, tędy.
Wychodzimy.
Tędy, dawaj, tak.
Czekaj, żeby nas nie zauważył.
Widzisz?
Dobra, dobra, jestem.
Dobra, dawaj, dawaj, bierz tą i dawaj, biegniemy, biegniemy, już tak. Nie usłyszą nas, nie usłyszą, dawaj. Masz elitrę?
Dawaj, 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 dawaj.
Masz elitrę?
Nie mam elytry, ale spokojnie, ja sobie ucieknę w jakiś sposób.
Dobra, dobra, nie, to biegnę ten. Tylko mam nadzieję, że ten, że...
Ja sobie po drzewach teraz biegnę. O, uwaga!
Czekaj, bo ja nie mam te.
Ojej.
Ja nie mam mleczka, mam nadzieję, że Arawos będzie miał mleko.
Ale spokojnie tam, to pójdziemy do Grzesia, u Grzesia jest jakby coś.
A, no to faktycznie, no ale to trzeba teraz pójść szybko do...
U Grzesia sobie kupimy i tyle, i tyle.
O, ty czekaj, bo tu katapulta jest, to mogą tutaj gdzieś być jeszcze.
Właśnie uważaj, uważaj, bokiem, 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 tak, no, no, no.
No, no, no. Tak, tu, dołem, poczekaj, tak, o.
O, ja sobie, o, chlupnę tutaj.
O, ty, słyszałem gdzieś, jak wpadłeś do wody.
No to ja byłem. Ja jestem tu buteleczką, widzisz?
O, no, widzę butelkę, widzę butelkę.
No, to ja, to ja. Dobra, dawaj, dawaj, chodź, chodź.
Dobra, czekaj. Dobra, tędy już tu możemy w zasadzie. I do góry.
No to w sumie już tu możemy zbroję ubrać, myślę, nie?
Aha, już jesteśmy przy, dobra.
Będzie nas trochę widać. Dobra.
Dobra, to chodź, biegniemy. Biegniemy.
O, widzę cię. No to elegancko.
U, ty, Gris to tam dalej, dalej taki wkurzony jest. Ej, tylko czy...
No, prawda.
A co z tą bramą?
Z czym?
Ona jest otwarta, nie? Ej, ty!
Nie otworzyłem jej, niestety.
Dobra, dobra, to chodź. Tu, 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 tu.
Dobra, to chodź, potem się naprawi i tyle. Wolałem nie otwierać, bo wiesz, teraz jeszcze jakby się ktoś zakradł, a nas tu nie było, to wiesz.
Dobra, czekaj, ja tutaj zamknę.
O, naprawiłeś, dobra. To dobrze, dobrze.
Tak, ja tak. Dobra, czekaj, chodź, chodź tutaj herbaciarni, bo tam powinien być generalnie Arawos, tak jak wcześniej, nie?
Mhm. No prawda, prawda.
Damy mu to, powiemy mu to, patrz, gdzieś tam dalej jest, siedzi. Czekaj, jest, o, jest, jest, widzisz?
Dobra, to chodź, chodź, chodź. No widzę, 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 dobra, dawaj.
Ej, czekaj, Arawos, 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 to my, to my.
Ej, w sumie, żeby się nie wystraszył. Ej, Arawos, to my. Nie bój się, to my, to my.
Masz mleko?
Bambi i Turbo.
Masz mleko? Masz mleko?
Masz mleko na bo uwierz na ej, to my. A, dobra, myślałem, że on na nas miecz wyciąga.
No, no, bez kitu, a czy masz?
Ej, dobra, wejdźmy do Grzesia może, wejdźmy do Grzesia, bo tu są potwory.
No, tylko czy mleko byśmy potrzebowali, bo nas dalej nie widać.
No właśnie, jakbyś miał jakieś, to by było miło.
No, to chętnie. Gdzieś tam jakbyś, nie wiem, z kieszonki.
No, w sumie Arawos ma, więc dobrze.
On wszystko ma. O, dzięki.
O, masz już jedno. Dobra, teraz jeszcze mi. O, dzięki wielkie.
Dobra, o, siemka. Oddaję. Słuchaj, słuchaj, byliśmy tam i słuchaj, mają mapę całych Bambikowic prawie, całych Lokarowic, mają wszystko.
No hejka, to my.
To wiesz, byliśmy na ich tych, to im poprzewracałem tą mapę. Teraz mają tam jakieś puzzle takie. <laughs> Ale to nie tylko tyle, nie? Mam jeszcze książkę. Patrz.
I ta książka ma wszystkie plany.
Ona jest straszna. Patrz, zobacz sobie.
No.
Zobacz, to są całe ich plany. No.
Więc myślę, że teraz możemy jakąś przewagę tutaj zdobyć, zaskoczyć ich, bo na przykład jakąś kontrę, no jakąś kontrę po prostu zrobimy na ich plany.
No, będziemy przygotowani. No, weź sobie to, w sensie nie dawaj mi to sobie już weź, obmyśl.
Ha, widzisz? Mówię. A dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dostaniemy coś za to w zamian? Jakąś nagrodę?
Nie, w sensie koksy by się przydały na przykład, tak tylko sugeruję, że to by było miłe w sumie.
Nagrodę, ja chcę nagrodę. A, no, tak po koksie, czy, no, za taką, za tak dobrą.
Byłoby naprawdę miło.
Mam coś lepszego.
Ło, ma coś lepszego.
U, ciastko, dobra.
Ciastka! Dobra, wygrał, wygrał.
Wygrał, dobra, jest, udało się. Dobra, Arawos, słuchaj, to ja w takim razie idę spać, bo tu ciemno jest, zombiaki, wszystko. Spodziewałem się sprzeciwa. Nie no, gdzie jest starty?
Nie, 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 naprawdę ciastka są najlepsze, Arawos.
Ty, o Jezus Maria.
Przecież wiesz o tym.
O Jezus Maria. O ty, a kysz. Obij boku, dobra. Patrz kolejny.
Oho.
Ej nie, dobra, chłopaki, chłopaki, trzeba iść spać. Trzeba, jeszcze Griz taki. O Boże, wkurzony. Dobra, ej, to idziemy spać, idziemy spać.
Dobra, to chodźmy spać, chodźmy spać.
Dobra, Arawos, dzięki, bajo, bajo.
Dzięki wielkie, pa pa.
Dobra, turbo.
Dobra, to chodź szybko.
O, ty uważaj, fantom. Prawie cię
Spokojnie, tu uniki zrobimy. Chodź, chodź, chodź szybko.
Dobra, idziemy tu, słuchaj. I ten.
No.
Pożegnamy się, tutaj pożegnamy się, słuchajcie.
No możemy się pożegnać. Mhm.
Dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zasubskrybujcie kanał tutaj ten, zasubskrybujcie kanał Turbo i słuchajcie, musimy być ostrożni, bo Griz tam dalej jest, Griz dalej jest, on jest wkurzony i tak być nie może. Ale wpadajcie też na jego Instagrama jakoś żeby nie był taki <laughs> zdenerwowany, ale dobra. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, bye!
Dokładnie. Bajo.